Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA Mobile na moim kanale. No i słuchajcie, mamy nowy event i fajnie, jakbyście napisali w komentarzu, jak wam się podoba ten event. Event będzie trwał przez 7 dni. No i powiem wam szczerze, że no mi raczej ten event nie przypasował, no bo żaden z tych zawodników, którzy tutaj są, no nie będą mi za bardzo pasować do składu, ale wejdźmy sobie, sprawdzimy sobie tylko jeszcze, jacy to są zawodnicy, ale i tak pewnie już wiecie. No tutaj no żaden mi się nie przyda. Jest też Gareth Bale 97, De Gea 95, Havertz, który w FIFA 20 u mnie robi naprawdę mega robotę. Ja tutaj pewnie wymienię sobie punkty na jakieś skill boosty. Także no tutaj no ja sobie ten event odpuszczę. No ale napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba i czy kogo byście tutaj chcieli. Nie wiem, kogo da się tutaj zrobić, grając free to play. No ale jak wiecie, no to napiszcie w komentarzu również. Dobra, słuchajcie, ja w tym odcinku otworzę sobie 5 paczuszek Team of the Week. Jeden z moich widzów trafił dwa razy Messiego 94. Także jeżeli oglądasz ten odcinek, to bardzo Ci gratuluję. Paczuszka za 250 tysięcy. No i mamy tutaj Messiego 94, jest też Sergio Ramos 89. No jakbym trafił Ramosa, też bym się bardzo ucieszył. Zobaczymy, czy uda się trafić Messiego. Fajnie by było, chociaż na pozycji RF. No ja Messiego już mam, ale jakby wpadł, to może bym go sprzedał. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, czy w ogóle coś ciekawego mi się trafi. Więc dobra, 5 paczuszek można otworzyć za 250, więc otwieramy. Trochę kasy mam, jak widzicie, nazbierałem, więc lecimy z pierwszą paczuszką. No i zobaczymy, co mi tutaj wpadnie. Jeszcze nie otwierałem paczki Team of the Week, więc jest to mój pierwszy raz, więc lecimy z pierwszą paczką. No i zobaczymy, co tutaj będzie. Mamy zawodnika 70, 82, Volland z Leverkusen. No i zobaczymy, czy teraz będzie ktoś wyżej. No nie wierzę. Serio? Volland 82 razy dwa razy? No to nieźle.
<laughs> Okej. Dobra, zobaczymy sobie kolejną paczkę za 250 tysięcy. No co jest? Dobra. No dajcie mi tutaj Ramosa albo Messiego, byłoby całkiem sympatycznie. I co my tutaj mamy? Znowu zawodnik 70. Mam nadzieję, że to nie będzie teraz... A, okej. Kolejny zawodnik 71 i 78. No dobra, tutaj troszeczkę gorzej. Zobaczymy, jaka będzie trzecia paczuszka. Więc lecimy z trzecią paczką za 250 tysięcy. I co tutaj będzie? Jak na razie pierwsza paczka była lepsza od drugiej. Zobaczymy, jaka będzie trzecia. I tutaj mamy zawodnika znowu 70, 78 i 79. No dobra. Tutaj też no nie za ciekawie, ale lepiej niż w tej drugiej. Więc zostały mi jeszcze dwie paczki. 500 tysięcy zaraz wydamy. I jedziemy z czwartą paczuszką. No i zobaczymy, czy coś w tej paczce ciekawego mi się trafi. Więc lecimy. Pierwszy zawodnik pewnie w 70. No właśnie. Okej, 77 i 78. <laughs> Oj, coś słabiutko. Słabiutko, ale dobra. Mamy jeszcze jedną paczkę. Więc trzymajcie mocno kciuki, żeby udało się trafić Messiego albo Ramosa. Byłoby naprawdę bardzo fajnie i bym się naprawdę ucieszył. Więc, aha, ja trafiłem Volanda razy 2. No dobra, zobaczymy, czy teraz coś w ostatniej paczce wpadnie. I coś długo myśli i uwaga, pierwszy zawodnik pewnie 70. No nie, 71. Kolejny zawodnik 73 i coś czuję, że tutaj już nic nie będzie. No właśnie. <laughs> Serio? No niestety nie udało mi się trafić ani Messiego, ani Sergio Ramosa, więc no uważam, że najlepszą paczką była paczka pierwsza. No niestety nie udało się trafić ani Messiego, ani Ramosa. No fajnie by było trafić te karty, ale no niestety nie udało mi się. No i taki Messi no całkiem sympatycznie wygląda na tej karcie. No szkoda, zobaczę sobie jeszcze tylko jego statystyki, coś nie mogę wejść. 93 speeda, 95 shoot power. Jeżeli komuś z Was udało się trafić tych dwóch zawodników, to oczywiście napiszcie w komentarzu, napiszcie też, kogo udało Wam się trafić, o ile w ogóle otwieraliście te paczki. Także słuchajcie, no mi się niestety nie udało, no ale najważniejsza jest zabawa oczywiście. Dobra, składzik, no na razie tutaj nic się nie zmieniło. Jak widzicie, no nie, Diego Costa, nie wiem, czy pokazywałem Wam, ale Diego Costa wleciał tutaj do składu za Griezmanna. Oczywiście do zmiany jeszcze Asensio, Herrera, może Oblak jeszcze, no zobaczymy. Także na razie składzik wygląda na tą chwilę w ten oto sposób. 110 overalla i 170 zgrania, także składzik wygląda w ten oto sposób. No taki, no Barcelona się robi. <laughs> Dobra, słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Ja Was pozdrawiam serdecznie, no i napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym nowym evencie. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!